Witam serdecznie. Jesteśmy przy budowie budynku Hanza Tower w Szczecinie. Pokażemy dzisiaj krótko stan prac na 22 stycznia. Ostatnio nagrywałem film pod koniec grudnia ubiegłego roku. W sumie przez te 2-3 tygodnie niewiele się zmieniło, przynajmniej patrząc z zewnątrz. Więc tak wygląda Hanza Tower. Sobie to trochę przybliżymy. Tu mamy windy. Akurat widać, jedna pracuje. Przejeżdżałem z drugiej strony, tam właśnie od drugiej strony, tam panowie na rusztowaniach pracowali. Więc pewnie roboty przeniosły się na drugą stronę budynku. Z tej strony niewiele widać, czy coś by się działo. Dobrze, kończymy. Za jakiś czas tutaj też przyjadę. Rzucimy okiem na wieżowiec i na postępy prac na budowie. Zatem dzięki wielkie. Aha, i jeszcze jeżeli byś chciał zobaczyć film, o którym wspominałem, to jest w linku w opisie poniżej pod filmem. Więc jeżeli byś chciał zobaczyć tamten film, to rozwiń opis i tam znajdziesz ten link. Do zobaczenia w następnych filmach. Cześć!